Tup tupu tupu tup tup. Tup tupu tupu tup tup. Kocham cię Pivoto. Cmok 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 cmoka a spadam. Zabiję cię kolesia masz. Słynny skok Czarnucha największego fana Pivotty. Pivotta jest głupia i ma zryty ryj. A masz. Ty spadasz. O. Help me help me. Fuck you fuck you. Ha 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 trup.
Justin Gigodutton, Zabik Roga. Udusik.
Auka. A masz głupku.
Jispo Toby.
Trachsru trachsru. Ja. Ja żyję. On umarł głupek haha. Ja jestem Turbo Dymo Men, zostaw go a masz. Doładuj się tak jak Turbo Dymo Men. Sru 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 haha jestem niezniszczalny. Wyprowadźmy go z błędu. Kilon. Juhu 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 juhu. Juhu.